Czy ten niedoceniany Ruch Chorzów sięgnie po awans do finału Pucharu Polski? No, stawka wysoka, bo znają Państwo, wiedzą Państwo doskonale o tym, że jeśli Legia też awansuje do tego finału i Legia zostanie mistrzem Polski, no to ten, kto będzie w tym finale, nawet jeśli przegra, będzie grał w rozgrywkach europejskich. Rozpoczną strzelanie piłkarze niebieskich. Marcin Malinowski, on jako pierwszy weźmie na siebie odpowiedzialność. Powoli, spokojnie jeszcze popija coś tam Siergiej Pareiko. Estończyk wędruje do bramki, no ciekawe. Na pewno on gra częściej, regularniej, no ale to różnie bywa. Sędzia jakieś uwagi tam do estońskiego bramkarza Wisły. Malinowski, pewnie wykonana jedenastka. No, to jest ważne. Dobrze otworzyć ten konkurs rzutów karnych. E, piłkarze Ruchu wszyscy skupieni i ci w kole, ale i również ci przy ławce rezerwowych. jeden zero w tych rzutach karnych dla drużyny z Chorzowa. Sędzia pokazuje, że źle ustawił piłkę Dudu Biton. Długi rozbieg Bitona. Biton i broni Matko Perdijić. A więc po pierwszej serii jeden zero dla Ruchu Chorzów. Emocje coraz większe. Tomasz Josl, rezerwowy, ten, który wszedł w drugiej połowie na boisko. Teraz wędruje do piłki. Ależ odpowiedzialność, zdaje sobie sprawy, sprawę z tego, że mogą prowadzić dwa zero. Tomasz Josl, niezbyt długi rozbieg, Josl pewnie, chociaż wyczuł Pareiko intencję strzelca. dwa zero dla Ruchu.
Łukasz Garguła spokojnym tempem wędruje do miejsca, z którego będzie wykonywał jedenastkę. Poprawia tam te kępy trawy, no bo zdaje sobie sprawę, jak wielka ciąży teraz na nim odpowiedzialność. Kapitan Wisły w tym meczu. Łukasz Garguła. I Matko Perdijić, on sobie zdaje sprawę, że to może być e, jego dzień. Garguła na drugie tempo. Zmylił e, bramkarza. Jest e, gol dla Wisły. dwa jeden prowadzi Ruch Chorzów po dwóch seriach tych rzutów karnych. Walczyli przez dwieście dziesięć minut, a nawet więcej, bo były przecież doliczone e, minuty. Marek Szyndrowski, dobrze grający lewy obrońca Ruchu Chorzów. Teraz on będzie wykonywał trzecią jedenastkę dla Ruchu. Na razie piłkarze Ruchu się nie mylą. Szyndrowski i broni, broni Siergiej Pareiko. Pudło, to nie pudło, świetna obrona Parejki. Tak za szybko, jakby chciał za szybko zrzucić z siebie tę odpowiedzialność Marek Szyndrowski teraz przeżywa. To jest y, osobista porażka, no jeszcze nie tragedia, bo jeszcze musi strzelić teraz y, Wisła, by odrobić te straty. Ten niepokorny Patryk Małecki. Patryk Małecki i gol! Jest y, dwa dwa po trzech seriach, a więc znów wszystko rozpoczyna się od nowa. No niesamowita sprawa, ciekawe. Piotr Stawarczyk wędruje do piłki. Czy Paweł Abbott będzie strzelał jako ostatni w drużynie Ruchu? Wszystko na to wskazuje. Rzut karny zdobyty w pierwszym meczu, rzut karny zdobyty dzisiaj, ale może już wtedy nie chcą go tak forsować. Teraz Piotr Stawarczyk. Rośnie wrzawa. Stawarczyk! Pewnie wykonany rzut karny. trzy do dwóch prowadzi Ruch Chorzów. Czwarta seria rzutów karnych. Na tę chwilę Ruch bliżej, ale czy to za chwilę znów się nie wyrówna? Maor Melikson. Bardzo dobry dziś występ. Warto by ten dobry występ uwieńczyć golem.
Melikson i Matko Perdijić. Perdijić troszkę w cieniu Michała Peszkowicza. To już są arcyważne momenty. Melikson! Spokojnie, lekko, technicznie. I jest ależ nerwowo. trzy do trzech. Wciąż nie wiemy. I tak jak przewidywałem, Paweł Abbott, ten, który trafiał. On jako piąty został wyznaczony do strzelania, do egzekwowania jedenastki. Jest pewny siebie, widać to po ruchach, ale czasami to może być na pokaz. To są na pewno wielkie emocje, wielkie nerwy, wielka odpowiedzialność. Paweł Abbott! I podniósł tę piłkę wysoko, a więc Paweł Abbott nie myli się z rzutów karnych. cztery do trzech dla Ruchu Chorzów. No i teraz ta presja narasta yy, niesamowicie. Cwetan Genkow. On wędruje na linię jedenastego metra. Cwetan Genkow zdobył dziś dwa gole dla Wisły w meczu. Cwetan Genkow! I nie ma bramki, tak to bywa. Ruch Chorzów w finale Pucharu Polski. Powtórka rzutu karnego, przedwczesna radość, coś nieprawdopodobnego, ależ niesamowita historia. Jeszcze Wisła nie odpadła, jeszcze Wisła jest w rywalizacji o Puchar Polski. Popatrzmy. Za wcześnie wyszedł z bramki Matko Perdijić. Za wcześnie wyszedł z bramki Matko Perdijić. No, sędziowie są skrupulatni. Nieprawdopodobna. Dostaje drugą szansę Genkow w tym meczu. Genkow! I teraz się nie myli. Wisła gra dalej. Teraz do skutku będą strzelali te rzuty karne. cztery cztery w rzutach karnych. No i Arkadiusz Piech takim truchtem ruszył. Teraz wszystko rozpoczyna się od nowa. Już ruszyli całą drużyną, by wyściskać swojego bramkarza piłkarze Ruchu. To wszystko na nic, to wszystko przedwcześnie. To był falstart. Jak to wszystko się skończy? Niektórzy kibice Wisły nie mogą na to patrzeć, odwracają głowy. Najlepszy strzelec w lidze Ruchu Chorzów zmieścił tę piłkę, ależ blisko słupka. Arkadiusz Piech I znów Wisła pod presją. pięć do czterech w rzutach karnych prowadzi Ruch Chorzów. Junior Diaz, on będzie kolejnym wykonawcą, kolejnym egzekutorem. Junior Diaz dobrze grał w całym spotkaniu. Teraz, żeby ukoronować to zdobyciem gola, żeby przedłużyć udział Wisły w Pucharze Polski w sezonie dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Junior Diaz, Kostarykanin, rozpoczął ten taniec Matko Perdijić, już miał tę piłkę na rękach, ale Junior Diaz cieszy się niesamowicie. Jest remis. pięć do pięciu po sześciu kolejkach. Igor Lewczuk, dobry występ w obronie. Ca- jakieś pretensje popędził tam do arbitra technicznego. Tomasz Fornalik, brat trenera. To wszystko tylko wzmaga nerwowość. No nie wiem, o co chodziło. Być może kibice przeszkadzają tam, rzucają coś bramkarzowi chorwackiemu Ruchu. Igor Lewczuk! Pewnie wykonana jedenastka, bez szans do obrony, dla, do obrony dla bramkarza. Popatrzmy z tego ujęcia za bramki. No nie miał żadnych szans. Pareiko. Wisła cały czas musi bronić tego deficytu. Nunes. On będzie kolejnym graczem Wisły, który musi wyrównywać tę rywalizację. Argentyńczyk czy Chorwat? Argentyńczyk nie strzela i teraz już można powiedzieć z całą odpowiedzialnością. Ruch Chorzów w finale piłkarskiego Pucharu Polski wygrywa rywalizację w rzutach karnych sześć do pięciu. Matko Perdijić utonął teraz w objęciach piłkarzy Ruchu rezerwowych całego sztabu szkoleniowego. Ruch Chorzów zasłużył sobie na ten awans do finału. Brawo dla Wisły za wspaniały mecz dzisiaj, za tę rywalizację z Ruchem. No trudno, rzuty karne, nie udało się.
Będą radykalne zmiany w Wiśle. Dziś królem wieczoru Waldemar Fornalik i jego niebiescy, jego Ruch Chorzów. Ależ dramaturgia w całym meczu. Jeszcze na raty wyskoczyli, cieszyli się już raz, kiedy powtarzany był ten rzut karny Genkowa. Teraz doczekali się swojego momentu chwały. Być może są już w europejskich pucharach. Na razie w finale Pucharu Polski czekają na to, kto dołączy. Czy Legia? Prawdopodobnie tak, ale Arka ma jeszcze szansę. Proszę Państwa, no coś niebywałego. Fantastyczna rywalizacja dzisiaj na antenie T V P Sport. Prawdziwa piłka. Wisła żegna się z publicznością. Wisła żegna się tak naprawdę z tym sezonem. Pozostało pięć meczów w Ekstraklasie, ale to będą tylko mecze, które przygotują grunt na nowy sezon dla Wisły. Dla Wisły, która będzie kompletnie zmieniona. Proszę Państwa, Szymon Borczuk za chwilę będzie rozmawiał z rozmówcą, którego mamy na naszym stanowisku. Ode mnie to wszystko. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jacek Jońca. Do usłyszenia.